Już w czwartek sprzed siedziby Muzeum Etnograficznego wyruszy 18. Międzynarodowy Tabor Pamięci Romów. Uczestnicy odwiedzą miejsca zagłady zamordowanych w czasie II wojny światowej i propagujących kulturę romską. Romowie odwiedzą miejsca zagłady w Żabnie, Szczurowej i Bożęcinie Dolnym, a na cmentarzu w Bożęcinie odsłonięty zostanie kolejny pomnik poświęcony pamięci Romów.
Na cmentarzu w Bożęcinie tak się stało, że ta mogiła tych pomordowanych Romów została przez sąsiednie mogiły tak ściśnięta, że właściwie tylko miejsce na krzyż został. No i powstała taka dość niezręczna sytuacja, więc postanowiliśmy i w tym roku w kwietniu ekshumowaliśmy te szczątki, czyli to była jakby reekshumacja. Ksiądz wyznaczył bardzo takie godne miejsce na cmentarzu przy głównej alejce i tam zostały te szczątki pochowane. Natomiast w czasie taboru odsłonimy tam kolejny pomnik. To bardzo interesujący pomnik będzie, ponieważ chcemy wykorzystać rzeźbę kamienną, piaskowcową, która powstała 2 lata temu na takim plenerze w Czarnej Górze, organizowanym przez Małgosię Mirgę. A tą rzeźbę wykonał artysta romski z Budapesztu, András Kalaj. I ona będzie takim elementem pomnika na postumencie piaskowcowym postawiony, a resztę tego pomnika z kolei wykona inny Rom, którego sobie odnalazłem, Waldek Ondyczy, mieszkający kiedyś na ulicy Żydowskiej, a teraz ma zakład kamieniarski w Brzostku. Także będzie to taka, węgierski Rom stworzył rzeźbę, Rom z Tarnowa będzie budował ten pomnik, on się już buduje, a więc takie właśnie staram się, żeby to były dzieła związane z artystami romskimi.
W sobotę o godzinie 19 w Parku Dworskim w Szczurowej odbędzie się koncert muzyki romskiej Perła i Bracia.